Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Skyrima. Dotarliśmy do Rzecznej Puszczy, ale nasza przygoda jeszcze się nie zakończyła. Powiem Wam, że ona dopiero się zaczyna, także najpierw awansujmy naszą postać. Nie mam pojęcia kompletnie co awansować, dlatego zainwestujemy po prostu w zdrowie. Zdrowie zawsze się przydaje, jako że chcę, aby moja postać była tym, kim była, czyli zwinne palce. Poprawnie używając zwinnych palców będziesz mógł znajdować kosztowności wszędzie, czy to w szczelinie zamkniętej skrzyni, czy w kieszeniach niczego nie podejrzewających ofiar. Wędrowiec. Wędrowcy gromadzą wiedzę na temat otoczenia i używają jej dla własnych korzyści podczas powodzenia dialogów oraz w walce. Skradanie. Skradanie to sztuka poruszania się w ciszy i ukryciu. Osoby dobrze wyszkolone ignorują pancerz przeciwnika i mogą strzelać z cienia ognistymi kulami tak, iż nikt nie rozpozna tożsamości atakującego. Strzelectwo mam bardzo duże, ale ja bym chciał zabijać ludzi po cichu. Zobaczymy, czy mi się to uda, czy też nie. Czy znajdę coś tutaj takiego. Przemiana, zaklinanie, kowalstwo, ciężki pancerz, blokowanie, ciężka zbroja, broń lekka, strzelectwo, skradanie. Czy to, czego szukam? Gdy się skradasz o 10% trudniej cię wykryć. Dobrze, także weźmiemy sobie to. Oczywiście musimy skombinować sobie sztylety, dlatego udamy się za chwilę tutaj do kogoś, kto na pewno nam w tym pomoże. Wgrałem sobie także modyfikację na interfejs. Oczywiście o niej wcześniej zapomniałem, dlatego musieliśmy coś takiego zrobić. Dobrze, wezmę kapustę. Mam nadzieję, że osoby się nie obrażą. Faendalu.
Rzeczna puszcza nie jest taka zła, jak na wioskę Nordów.
No nie jest, nie jest.
Twierdzi, że jest bardem. Sporadycznie znajduje też czas na pracę w tartaku. Myśli, że jego ballady skłonią Kamilę Valerius do poślubienia go. Tak jakby miał jakiekolwiek szanse. Taka inteligentna i piękna kobieta nie nabrałaby się na podobne bzdury. Mam nadzieję.
Ha.
Tak sobie myślałem. Może Kamili potrzebna jest mała pomoc, by dostrzegła prawdziwe oblicze Svena. Czy możesz przekazać jej ten list i powiedzieć, że jest od Svena? Chyba udało mi się idealnie oddać brak polotu tego Norda.
Nie chciałbym w sumie czegoś takiego, ale dobrze.
Mhm.
Gdzie jest Sven? Musimy znaleźć Svena i powiedzieć mu. Ja jednak chciałbym być fair w stosunku do ludzi.
Dlatego zobaczymy, gdzie muszę oddać ten list. Dobrze. Gerdur. Jednak nie chcę porozmawiać z Gerdur, bo już przecież z nią rozmawiałem, dlatego sprawdzimy. Dobrze, dostarcz list. Gdzie jest ten list? Dobrze, jest on niedaleko, także udamy się tutaj zaraz. Czy to jest to miejsce, w które muszę się udać? Tak, kupiec Rzecznej Puszczy. Mam nadzieję, że to jest to. Mam do wyboru albo oddanie listu, albo powiedzenie prawdy. Wybieram jednak powiedzenie prawdy.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Powiedziałem nie! Żadnych przygód, teatralnych gestów i ganiania za złodziejami. Nie wiem, co ci...
Dobrze.
Różnorodne towary.
Zobaczymy, co on ma, czy będzie w stanie nam sprzedać jakiś sztylet. Żelazny sztylet. Czy to jest to, czego potrzebujemy? Żelazny topór wojowy. Wydaje mi się, że tak, że na początku żelazny pałasz. Żelazny sztylet 2. Dobrze, kupimy dwa sztylety i zobaczymy, czy mam coś na sprzedaż. Granat, ametyst, wilcza skóra, wytrych. Wytrychy zostawię, przydadzą mi się do otwierania zamków przecież. I wartość. Możemy sprzedać to i być bogaci, ale nie. Jednak nie będę czegoś takiego robił. Według mnie jest to oszustwo.
Muszę...
Zobaczymy, czy trapi coś tego człowieka.
Kupiec Rzecznej Puszczy ma wszystko, czego możesz zapragnąć. Tak, zdarzyło się małe włamanie, ale wciąż mamy sporo towaru na sprzedaż. Rabusie szukali tylko jednej rzeczy.
Ciekawe jakiej.
Chodzi o pewną wykonaną z czystego złota ozdobę w kształcie smoczego szponu. Możesz? Za ostatnią dostawę dostanę trochę złota, więc jeśli zdołasz odzyskać szpon, pieniądze będą twoje.
No dobrze.
Jeśli szukasz tych złodziei, sugeruję udać się do Czarnych Głazu na północny wschód od miasta.
A więc to jest twój plan, Luhanie?
Dobrze.
Tak.
Także musimy już iść. Mogłem dostarczyć list i nawet chciałem to zrobić. Chciałem z nią już porozmawiać, ale w ostatniej chwili się zdecydowałem, że jednak idę do Svena, powiedzieć mu, o co chodzi, dlaczego jednak przychodzę, dlaczego do niego przyszedłem, a nie oddałem tego listu.
Potrzebujesz czegoś? Jakieś kłopoty?
Orgnar!
Faendal myśli, że może mi odebrać Camillę Valerius, ale wciąż mu powtarzam, że ona jest moja.
Orgnar! Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Było inaczej.
Piwo się psuje. Potrzebujemy świeżej partii.
Wyglądasz na osobę, która sporo podróżuje. Jasne. Co mogę dla ciebie zrobić?
Słyszysz, co do ciebie mówię?
Ja, piwo się psuje.
Wygląda na to, że jednak coś do ciebie dociera.
Tylko rdzenni mieszkańcy cesarstwa to wybierają.
Dopilnuj, żebyśmy wkrótce dostali świeżą partię.
Zaśpiewasz mi?
Utwór ten opiewa niezłomnych obrońców. Wyszkolony.
Ach, co to ma być? Zdradziecki elf? Szokujące. <laughs> Tak jakbym ja mógł napisać to coś. A może zagramy z Faendalem w jego grę? Trzymaj. Musiałem użyć prostych słów, ale list powinien przekonać Kamilę, że to od niego.
Powiedz Svenowi o liście. Dobrze, zobaczymy.
Mhm.
Dlatego chcę przystać do tego człowieka, bo podobnie jak on chciałbym iść do Akademii Bardów i się tam czegoś nauczyć, także mam nadzieję, że on mi w tym pomoże. Zobaczymy. Konia nie będę kradł. Idziemy do Emilii. Przekonać ją, że jednak ten list, który dajemy, jest od Kamilia, a nie od Svena.
Nie.
Zobaczymy.
Jesteś chłop na schwał. Wpadaj czasem. Od Faendala? Dziwne. Nigdy wcześniej nie pisał. Co to? Co to ma być? Czy to są jego prawdziwe myśli? Cóż, przekaż temu długouchemu dupkowi, żeby już więcej nie pojawiał się w pobliżu sklepu. Nie będzie mile widziany. Powodzenia.
Dobrze.
Będziemy z Lukanem wypatrywać twego powrotu.
Okej, niech i tak będzie. Zobaczymy, jak się teraz rozwiąże sytuacja i czy to na pewno, czy to pomoże nam w wzbogaceniu się, bo oczywiście o co tutaj chodzi, dlatego wykonuję takie misje, a nie idę od razu do Białej Grani. Sven.
Faendal myśli, że może mi odebrać Kamillę Valerius, ale wciąż mu powtarzam, że ona jest moja. Takie wieści lubię słyszeć. Dobra robota. Myślę, że zasługujesz na trochę złota z tawernianych napiwków.
Okej, 25 zł.
Do następnego razu.
Szybka misja. Teraz spróbujemy udać się do Czarny Głazu, jeżeli mnie nie myli. I spróbujemy odzyskać złoty szpon. Gdzie jest Czarny Głaz? Sprawdźmy. Pokaż na mapie. Czarny Głaz jest w sumie niedaleko. Jest to... Jest to miejscówka, do której chodzi większość osób. Ale pójdę tam i ja. Zobaczymy. Magia, przedmioty. Gdzie są moje sztylety piękne? Siekiera drwala, nie. Stalowy pałasz, żelazny sztylet. Dokładnie. O, i teraz moja postać wreszcie jest tym, kim miała być od początku, czyli zwykłym, prostym skrytobójcą, ale mającym jednak swoje zasady. Nie będę przesadzał, nie będę zabijał wtedy, kiedy nie będę musiał. Tak będę próbował postępować, a zobaczymy, jak wyjdzie i jak to się będzie dalej rozwijało wszystko. Dobrze, musimy wejść, jednak chyba nie wejdziemy pod górę, no ale spróbujmy, spróbujmy. Niedaleko jest... Co to było?
Czy tutaj coś było? Dziwne. Siekiera. Musimy sobie zabrać inne przedmioty po prostu. Tab. Przepisać oczywiście do ulubionych, tak. I teraz tak, bierzemy jedynkę. Pięknie. I mam moje rzeczy, te, które chciałem. Zobaczymy, gdzie dokładnie muszę iść i gdzie dokładnie się znajduję. Troszeczkę to będzie dziwne, ale spróbujemy pójść po prostu brzegiem. I może uda mi się znaleźć jakieś schody, jakąś ścieżkę prowadzącą do tego miejsca. Tutaj mamy konia. O, jednak uciekł. Jednak jeszcze nie złapałem tyle wprawy, aby bez problemu zbierz te kwiatki. Dobra. Także lecimy dalej. Bardzo piękne. Bardzo pięknie to wygląda jednak. Musicie przyznać. O, takie. Zobaczymy. Musimy sobie popodziwiać jednak te widoki. Ładne, ładne. Dobrze. Lecimy dalej. A może jednak nie. Może jednak chciałbym popodziwiać z tą piękną muzyką, a tak naprawdę zrobić zdjęcie. Dobrze, F10 wyłączymy. I lecimy dalej. Co to jest? Czy to jest zwykły koń? Noc nastaje niestety. Najprawdopodobniej mnie tutaj zasta. No ale nic na to nie poradzę. Spróbujemy wejść tędy do tego miejsca. Może nam się uda. Podskakując. Nie, jednak nie. Jednak nie będzie tutaj chyba wejścia takiego, jakie chciałem, żeby było. Chyba że pójdę jeszcze dalej, jeszcze nadłożę drogi, ale przecież nie mam czasu. Jarl na mnie czeka. I zobaczymy, jak to się wszystko rozwiąże. Dobra. Nie mogę tu wejść. Muszę pobiec jeszcze bardziej naokoło, tylko mam nadzieję, że tu nic mnie nie zaskoczy. Dom. To to jest.
Jestem tylko ubogą staruszką, słonko. Nie musisz się mną przejmować.
Alchemia wzrasta, pięknie. Dobrze, mamy alchemię. Zobaczymy co. Mikstura many. Nie będę cię okradał. Chcę z tobą porozmawiać.
Czasem czuję się samotna.
Rozumiem. No, każdy czuje się czasem samotny. Dzwonecznik kostuchy. Co tu masz ciekawego? W sumie same śmieci, nie oszukujmy się. Nowicjusz. Selar. Co to jest? Co to za miejsce? Spróbujemy otworzyć. O. Dobrze. Nie, nie, w dół bardziej. Na maksa. No. Kurde. Jeszcze jedno podejście.
Tak? Pięknie. Otworzyliśmy i zobaczymy, gdzie teraz się znajdziemy, gdzie teraz pójdziemy. I co ona ukrywała w tym swoim dziwnym miejscu. Dobrze, co my tu mamy? Ukradnij, czytaj. Helgi, maleństwo, dlaczego się wahasz? Przecież czujesz moc tętniącą w twoich żyłach. Musisz tylko z niej skorzystać. Pozbądź się tego chłoptasia i zamieszkaj ze mną w lesie. Moja siostra niedługo powróci. Razem stworzymy prawdziwe zgromadzenie, a wtedy rozpocznie się twoje szkolenie. Dosyć dziwne. Magiczny katalizator. Laboratorium alchemiczne. Żelazny sztylet. Dobrze, nie ma tutaj nic takiego ciekawego. Mam nadzieję, że nie będzie ona chciała mnie za to ukarać. Ja tylko po prostu byłem ciekawy.
Czy kto? Nikt nie może poznać mojej tajemnicy.
Kurde. Dobra. Muszę jednak ciebie zabić. Nie chciałem tego robić. Ale jak trzeba, to trzeba, prawda? Także teraz będę musiał cię zabić, ale najpierw sobie coś zjem. Kapusta. Chleb, marchewka. Surowe wino. Dobra. O, piwo. Dobra, mam jakieś mikstury. O, mikstury, mikstury, dobra. Mikstura daje punkty cech po wypiciu. Tak, o, to sobie zostawię. Przywraca przez 4 sekundy. Dobra. Dobra, chodź, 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 chodź.
Nikt nie może poznać
Dosyć z twardą bestią ona. Spodziewałem się, że będzie trochę łatwiej, ale sprawdzimy, jak to będzie.
mojej tajemnicy.
No, jesteś moja, jesteś moja, pięknie. A ten twój duszek, nie ma go, dobrze. Buty. Niebieska szata maga, stalowy sztylet. Wezmę sobie tą szatę. A ciebie może twoje zwłoki gdzieś ukryję. Tak, aby nie było. No niestety zostałem zmuszony do tego, ale przynajmniej teraz mogę bez skrupułów okraść jej domek, prawda? Pióra wiedźmokruka. Purpurowy kwiat. Okradnij worek? Sek. Dobra, ojeju. Tak, wszystką, całą kapustę chcemy. Dokładnie. Przynajmniej będę miał na razie jedzonko. Nie będę się musiał o to martwić, prawda? Dokładnie, to też bierzemy. Wino. Różne rzeczy, zupy. O, jakiś chlebek pewnie. Pszenica. Pszenicę też weźmiemy, wszystko się przyda. A, książka też. Zawsze będzie można ją sprzedać, prawda? Zniszczona książka.
Zniszczona książka, jeszcze więcej. Co tutaj mamy? Ubiór, niepotrzebnie to w sumie brałem. Rzemieniowe buty. Może się okażą lepsze od tych, które posiadam. Dobrze, lecimy dalej. Spróbujemy znaleźć to miejsce. Chociaż droga wydaje się prosta tutaj. Może uda mi się wejść. Może, może, może. Czy to jest smok? Czy to ptak? Co tam lata? Dobrze, lecimy. Tylko będę musiał się chyba skradać za niedługo, bo nie wyjdzie mi to za dobre, na dobrze. No. Rozpędź się, rozpędź się. Jak tu wejść? Dobrze. Na razie jest w miarę. Tylko tutaj wydaje mi się, że w tym miejscu będzie dopiero problem, aby wejść. Na razie po górach wchodzi się w miarę. Widzicie? Nie, to jest posąg. To jest posąg. Nie muszę się przecież posągów obawiać. Biegnij, biegnij, biegnij. Skocz. Aha. Dobra. Jeszcze jeden skok. Dalej. Dasz radę, dasz radę wejść, ja to wiem. Proszę. Proszę, proszę, proszę. Czemu tędy nie dasz rady wejść, co? Trudno mi powiedzieć dlaczego. Jeszcze raz spróbujemy. Nie, jednak nie wejdę tędy. Szkoda. Szkoda, bo naprawdę było to dosyć dobre miejsce na wejście. Może sobie wejdziemy tędy jakoś. Może się uda. Tak, chyba to będzie odpowiednie miejsce, chociaż patrząc na to, że tutaj coś jest. No, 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 no. Pięknie, tak po skosie muszę. I chyba udało, tak, udało mi się. Tylko czemu nie mogę wejść po tym? O, dobrze, jestem. Zapiszę sobie szybko grę i zobaczymy, czy wreszcie mi się uda kogoś zabić. Czy tutaj ktoś w ogóle będzie? Bandyta jest jakiś. Dobrze, dobrze, bandyci. Jest tutaj ktoś. Musimy go zabić. O ma, ojejku. O, już znowu dinozaury przyszły. No, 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 tylko czy... Fuck. Ja pierdzielę. O Jezus. Lekki pancerz. Chyba nie dam rady, jednak umrę. Tak. Niestety umarłem. Misja zakończona niepowodzeniem. Będę musiał jeszcze raz tutaj przyjść. Lepiej uzbrojony. Nie mam jeszcze żadnej taktyki. O, mogę tak wejść przecież. Nie mam tutaj żadnej taktyki, ani pomysłu, jak wejść. Czarny głaz. Spróbujemy raz jeszcze.
Dobrze. Ciebie najpierw. Czemu ciebie nie mogę zabić? Może, może, może. Pięknie. Z łuku, z łuku. Jesteście moi. Dalej, dalej, jest. Pięknie. I teraz ty. O, dobra, strzelectwo. Pięknie. Udało mi się jednak zabić za drugim razem ich. Weźmiemy to. Futrzana zbroja bez rękawów, futrzane rzemieniowe karwasze, stalowy wielki miecz, stalowa strzała i wytrych. Wytrych bierzemy oczywiście. I z ciebie też zedrę to, co wydaje mi się, że do mnie należy. Tutaj ktoś będzie. Dostałem ze strzały, nawet nie wiedziałem od kogo. Pięknie, dobrze. Przechodzimy do szarży. Super szarża. No, chodź, sztyletami cię pozabijam. Jesteś mój, pięknie. Pieprzony bandyta. Ametyst, rzemieniowa zbroja. Rzemieniowe buty. Rzemieniowa zbroja. Dobrze, weźmiemy ją. Zielone jabłko. Żelazne tanto i żelazny długi łuk. Na razie to zostawmy. Dla kogo innego. Tam widzę, że czy dwa jest dwóch, czy to jeden? Jedna osoba, dobrze. Także sprint.
No dalej, spróbuj walczyć.
No chodź, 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 chodź.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Nic mi nie zrobisz. Nie dasz rady. A może dasz? No chodź, chodź, chodź. Z łuku dostaniesz. Pięknie. Szybki strzał z łuku załatwia naprawdę wiele, wiele rzeczy naraz. Dobrze. Obszukamy ją i zobaczymy co. Kusza. Kusza, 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 kusza. Czy kusza będzie dobrym wyborem dla mnie? Za chwilę się przekonamy, tylko sobie dodam oczywiście kolejny pancerz. Wędrowiec. Skradanie. Ty się skradasz, a co tu będzie? Ataki z ukrycia bez broni lub z bronią jednoręczną mają mnożnik zwiększony o pół. Trudno mi wybrać tutaj cokolwiek takiego, co by mi się przydało. Ale no sprawdźmy. Wędrowiec. Możemy na mróz pośród dzikiej przyrody poruszać się o 5% szybciej. Ho. <laughs> Nie, raczej tego nie chcę. Zwinne palce. Co daje mi zwinne palce? Aha, to było to. Także nie, nie, nie. Lekki pancerz. Wyszkolenie skórzanych elfich, szklanych, łuskowych i smoczych zbroi. Dobrze. Weźmiemy sobie to, tak abyśmy przetrwali więcej ataków i sprawdźmy, co za przedmioty zdobyliśmy. Kusza. Ignoruje 50% pancerza. 30. Stalowa strzała, tylko że do tego będziemy potrzebowali bełtów, których na razie nie posiadam.
Dlatego żelazny sztylet i żelazny pałasz. Czy to będzie odpowiednie? No zobaczymy. Zobaczymy, czy to będzie odpowiednia rzecz. Założymy sobie co nieco. Niebieska szata maga, rzemieniowa zbroja. Niech będzie. To wyrzucimy. I na razie wyglądamy tak, jak wyglądamy. Schowamy sobie tą broń. I mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Dajcie znać, czy mam się bardziej wczuwać w tą postać, tak jak teraz właśnie to robiłem, czy wracamy do zwykłych odcinków właśnie takie jak były na przykład poprzednio, bo znajomy mi zarzucił, że za mało się wczuwam w grę i tak dalej, i tak dalej, dlatego teraz postanowiłem po prostu zrobić odcinek bardziej taki, powiedzmy, że się wczuwam w tą postać i tak dalej. I dajcie znać, jak wam się to spodobało, co mógłbym jeszcze poprawić i tak dalej, i tak dalej. Także co, ja się żegnam z wami przy Czarnym Głazie i zobaczymy, czy uda mi się zdobyć ten złoty szpon, o który prosił nas mieszkaniec Rzecznej Puszczy. Już nie pamiętam nawet jego imienia, ale to nie jest ważne. Także co, trzymajcie się, cześć i do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa.